Ja uwielbiam róże do policzków. Trochę szkoda mojego hajsu na paletę, której nie będę używać. I sobie więcej pogadamy. Mogę powiedzieć, że... że to nie ta pomadka, ty... Uh! Jak ja to zobaczyłam, to sobie pomyślałam, o. Także takie perfekcyjne kanały właśnie dla mnie są dziwne. Jak ja się rozgadam na początku, to już później jest kaplica. To by było na tyle. Słuchajcie, to by było na tyle. Cześć, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale po raz kolejny. Mam nadzieję, że u Was wszystko w porządku i już jesteście, tak jak ja, gotowi na nowy film. Słuchajcie, o czym dzisiaj będzie, tak? To zaskakujące, ale o tym produkcie, który znalazł się w tytule. Jeszcze wyjaśnię, mowa tutaj oczywiście o paletce Cotton Candy od Makeup Revolution, I Heart Revolution właściwie. Zaraz Wam ją tutaj pokażę, bo oczywiście ją mam. No i oczywiście tytułem wstępu chciałabym wspomnieć o tym świetle. Jest wcześnie rano, światło opromienia mi twarz w takim stopniu, że po prostu tak to będzie dzisiaj wyglądało i oczywiście Was ostrzegam i przepraszam z góry, ale niestety nie mam wpływu na słońce jeszcze i w ogóle. Także jeśli mowa o tej paletce, ja dostałam ją w prezencie, zaraz pokażę Wam, jak wygląda ona w środku, jak się prezentuje jej zawartość. Muszę powiedzieć, że mnie się podoba, chociaż są to takie nieoczywiste dla mnie kolory, bo są to pastele. Jak zresztą możecie zobaczyć z designu tej palety, który też mi się podoba. Ja lubię wszelkie czekoladki. Mam ich kilka w swojej kolekcji, o czym już zresztą zdążyliście się przekonać, no bo te filmy są na moim kanale, zresztą pokazywałam film o moich paletach, jeżeli jeszcze nie widzieliście, to oczywiście Was zachęcam do jego obejrzenia. Także przyjrzyjmy się, jak ta paleta wygląda w środku. Opakowanie oczywiście klasyczna czekoladka, ale co jest w środku? Oczywiście folijkę trzymam. Jest tutaj także lusterko, które zaraz zasłonię i zaraz Wam pokażę, jak te kolory się prezentują. Powiem Wam szczerze, że najbardziej podoba mi się ten fiolet, ten róż i ten tutaj. I chciałabym coś dzisiaj stworzyć także z tymi brązami, może nie z tymi ciemnymi fioletami, ale z tymi brązami połączyć te kolory właśnie w jedną całość. Zobaczymy oczywiście, jak mi to tutaj wyjdzie, czy coś z tego będzie, czy nie. No i mam jeszcze dwa inne produkty poza paletą, które chciałabym z Wami przetestować. Dwa produkty z Biedronki. Jeden już właściwie testowałam, ale nałożę przy Was, bo być może jesteście zainteresowani i będziecie chcieli zobaczyć, jak to się prezentuje kolorystycznie. Jest to trwała matowa konturówka do ust.
I rozświetlacz. Także to by było na tyle. A propos dzisiejszego testowania, słońce mnie tutaj bardzo, ale to bardzo zaczepia. Także słuchajcie, oczywiście się zaraz do Was przybliżę i będziemy się malować wspólnie. Także jeżeli taka ta tematyka Was interesuje, no to zapraszam Was serdecznie oczywiście do oglądania dalej. Okej, <laughs> słuchajcie, przeniosłam się w inne miejsce, bo uznałam, że tam tak mnie słońce atakuje, że nawet z zasłoniętymi żaluzjami nie będę w stanie Wam przedstawić kolorystycznie tego makijażu w sposób udany. I słuchajcie, jeszcze raz pokażę Wam te kolory, bo być może inaczej teraz je będzie widać. Także spójrzmy i zachwyćmy się nimi wspólnie. Ciekawa jestem, czy Wam taka kolorystyka odpowiada. Dopiero teraz spojrzałam, że nie ma tutaj, lusterko jest, ale nie ma tutaj cienia bazowego, więc dzisiaj, no być może sobie to darujemy i zobaczymy, słuchajcie, jak się sytuacja będzie kształtować bez tego cienia. Jeżeli chodzi o cień na załamanie, no to ja sobie użyję tutaj, mm, zastanawiam się, albo Treat for You, albo Made to Share. Jeden odcień tutaj z tej palety wydaje mi się, że mógłby mi nawet posłużyć jako bronzer, ale nie wiem, czy się na to zdobędę. Ciekawa jestem, czy zarówno pigmentacja, używam pędzla Zoeva dwieście dwadzieścia siedem, czy zarówno pigmentacja, słuchajcie, cień, czy ta, co ja tutaj opowiadam? Czy pigmentacja tych cieni będzie tak zadowalająca, jak tych ostatnich właśnie czekoladek? Ale myślę, że tak. Już coś się nam tutaj tworzy, już jakiś zarys powieki, już słuchajcie, płyniemy, płyniemy do tego brzegu. Oczywiście zrobię z Wami makijaż jednego oka, jednej powieki. A ja się jeszcze tutaj przybliżę. Co ja się będę? Bardzo ciekawie, powiem Wam, maluję się na kolanie, bo tak to tutaj w tym pomieszczeniu u mnie wygląda. Także, hmm, dobra. Nie, jest to cień w porządku, na pewno na, na załamanie się jak najbardziej nadaje. Okej. Ja jestem oczywiście ciekawa tych kolorów, o których wspomniałam na początku. Niesamowicie mi się one podobają. Także zobaczymy, jak to się będzie tutaj kształtować. Na razie cień na załamanie nałożony i wydaje mi się, że jest w porządku. Teraz użyjemy sobie strawberry. Ach, dobra, zaraz Wam pokażę swatche tych kolorów, które mnie najbardziej zachwyciły. No i patrzcie, czyż to nie jest cudo? Dobra, nakładamy strawberry. Och, piękny.
Nie wiem, czy ja to do końca przemyślałam, ale zobaczymy, słuchajcie, zobaczymy i się nie martwimy. Zawsze coś można tutaj innego zrobić, ale piękny jest ten kolor, bo on opalizuje, nie wiem, czy to wyraźnie widać, ale on opalizuje na złoto. Także no, myślę, że jest to coś, czym warto się zainteresować. Dobra, później jadę z tym fioletem. Uuu, piękny. Nie wiem, co wy sądzicie, ale jak dla mnie bardzo ładnie one się tutaj ze sobą łączą. Mm, cudo. A na dole damy Spun Sugar. Zobaczymy, co tu z tego wyjdzie. No ten kolor już jest moim zdaniem znacznie mniej widoczny, ale on jest też taki mm, bardziej chłodny i przytłumiony, także być może dlatego. Ok. A w kąciku sobie użyję Fairy Glass. Już palców mi brakuje. Dobra. Uuu, ładnie. Okej. No tak to wygląda na ten moment. Wydaje mi się, że ładnie. Tak wiecie, dziewczęco, uroczo. Zastanawiałam się, czy nie nałożyć na N Y X Glitter Primer, ale stwierdziłam, że dobra, dam tym kolorom zabłysnąć. No i teraz zastanawiam się nad brązem, ale bardzo podoba mi się tutaj ten Sweetheart. Zaraz Wam, teraz Wam pokażę, jakich kolorów użyłam. Tego fioletu, tych tutaj dwóch różowych. Zastanawiam się nad tym i nad tym, co stworzyć sobie tutaj. Słuchajcie. Hmm, hmm, hmm. Zarówno fiolet, jak i brąz by mi tutaj pasowały. Nie wiem, czy ten nie będzie za jasny. Chyba jednak za jasny. Więc użyjemy koloru Puff. To jest taki fiolet, ale nazwałabym go, słuchajcie, takim, no, brudnym, brudnym fioletem. Brudas taki. Może nawet rzęsy dzisiaj nałożymy. Ach, to może być coś. Dobra, używam klasycznie patyczka. Zobaczymy, co nam z tego wyjdzie. Ten kolor mi się podoba. Jest on taki fioletowy, brudny. Pasuje tutaj kolorystycznie. No i coś się tutaj w tym kąciku dzieje, bo powiem Wam, że z tym brązem no mogłoby być trochę trudniej. Dobra, spróbuję to rozblendować, ale zobaczymy, co się tutaj będzie działo.
Zaraz mi tutaj powiecie, że to makijaż nudny. A może to powinien mój, być mój makijaż dzienny? Słuchajcie, patrzcie, posypało mi się tutaj. Nie wiem, czy to widać ten osyp, ale trochę mi się posypało. Także trzeba zwrócić na to uwagę. Dobra. Troszkę sobie jeszcze dołożę, słuchajcie, tego fioletu. Dobrze mi się tutaj z nim współpracuje, także myślę, że się nie obrazi, a wręcz się ucieszy, jak ja go jeszcze tutaj dołożę. Ładnie się łączą te kolory. No idea tej palety jest taka, żeby pastele wydobyć, także no myślę, że... Ale powiem Wam, że na początku wydawały mi się one bardziej intensywne. Dodam sobie jeszcze tego fioletu. Okej. No zdecydowanie bardziej intensywne mi się wydawały na początku, a teraz mi się wydaje, że one troszeczkę sobie tutaj zaniknęły. Dlatego jeszcze sobie tutaj poprawię, dodaj, dodam tego strawberry. Ale powiem Wam, że jak na razie taki dosyć przyjemny mi tu makijaż wychodzi. Wydaje mi się, że taki typowy dzienniaczek, z którego mogłybyście skorzystać, tutaj jest. Także no nie ma się tutaj tak naprawdę czego czepić. Zaraz dokończę drugą powiekę. Przykleję sobie, słuchajcie, rzęsy, zrobię podkład i oczywiście wracam do Was na pomadkę i na rozświetlacz, także nigdzie nie odchodźcie. Ale na razie wydaje mi się, że ten makijaż jest dosyć w porządku. I nawet ja, taki dziad, mogę w nim wyjść. <laughs> Także poczekajcie chwilkę, zaraz będzie kontynuacja. No i ciach! Tak wygląda skończony makijaż. Słuchajcie, mam nadzieję, że Wam się podoba, bo mnie się podoba i jestem nawet zdziwiona, że w takim delikatnym makijażu czuję się dobrze, ale myślę, że to za sprawą tego, że ten cień w zewnętrznym kąciku, ten fiolet tak mi tutaj zadziałał właściwie jak smoky eyes, także tak to teraz wygląda, słuchajcie. No i co mogę powiedzieć? Dodałam jeszcze rzęsy, mam rzęsy Baby Demi z Ardell, także stwierdziłam, że będzie to dobre rozwiązanie, bo przy takim delikatnym makijażu coś mocniejszego mi się tutaj przyda. Widzę, że mogłabym dodać jeszcze troszeczkę tego fioletu w kącikach, no ale mogę się tym też zająć później. Chciałam Wam też pokazać swatche, bo pozwoliłam sobie zrobić kilka swatchy poza kamerą. Moim zdaniem wyglądają imponująco i te kolory, których użyłam w makijażu, są tutaj na początku.
Dajcie znać, czy Wam się podobają. Ja jak teraz zobaczyłam na ten, popatrzyłam na ten odcień, to sobie pomyślałam, o, to jest coś takiego, czym mogłabym się zainteresować. Słuchajcie, co robimy? Teraz walniemy sobie rozświetlacz. Ten rozświetlacz nazywa się Sweet Love Highlighter. Jest to puder intensywnie rozświetlający. Wygląda tak. Także w środku mamy kilka kolorów. Może sobie sprawdzimy, jak one... Czy ja je powinnam zmieszać, słuchajcie? Jak tutaj zadziałać? To są trzy te kolory. No powiem Wam, że przepiękne i że równie dobrze mogłabym je nałożyć w kąciku. Chciałabym chyba jednak wszystkie pomieszać. Także zobaczymy, co to będzie. Działamy. Aha. Dobra. Jeszcze raz. Czy tu w ogóle się coś nabiera? Ej! Proszę pana, daj mi pan trochę rozświetlacza. Dziwne. No jeszcze nie miałam takiej sytuacji, słuchajcie. Okej. Coś się tutaj dzieje. No tak. Ładne rozświetlenie. Ale czy, czy to jest rozświetlenie warte grzechu? Jakkolwiek by to brzmiało. Nie mam pojęcia, dlaczego tak słabo się transferuje ten produkt na pędzel. Być może na mokro sytuacja byłaby o wiele lepsza, ale powiem Wam, że <laughs> dziwnie, spróbuję palcem. No, coś tam jest, ale bardzo suchy ten rozświetlacz. No nie wiem, nie wiem, nie wiem. Hmm. Spróbuję, słuchajcie, poczekajcie, ja wezmę Fix Plusa i, i nałożymy go na mokro. Ok, podejście drugie. Zmoczyłam pędzel. Uch. A, no to teraz to rozmowa jest znakomita. No taka konwersacja to ja i owszem. Mm. <laughs> Teraz to no, troszeczkę sobie przesadziłam, ale przepiękny jest. Słuchajcie, hmm. Chociaż powiem Wam, że ja tak nie przepadam za nakładaniem rozświetlaczy na mokro. No zobaczymy, zobaczymy, ale troszeczkę mnie to zdziwiło, że on jest tak suchy, że po prostu no nie da się go wydobyć z opakowania. No dobra, teraz wygląda w porządku i prezentuje się bardzo ładnie. I ostatni element dzisiejszego makijażu, który nam tutaj pozostał, no to jest um, konturówka. Ja mam w odcieniu Berry, w odcieniu Berry Cocoa zero zero dwa.
Oczywiście jeszcze mam w opakowaniu, ale ja już jej używałam. Chciałam Wam po prostu pokazać kolor i jak ona się tutaj nam prezentuje. Bardzo ładne opakowanie. Jest to oczywiście, nie wspomniałam, nowa kolekcja Bell. I ona jest jeszcze dostępna w Biedronce, także jeżeli jesteście zainteresowane, no to Wam polecam. Tak wygląda ten kolor. Powiem Wam, że ja chodziłam już w tej konturówce i sprawa wyglądała tak, że ona się zjadała, ale tak bardzo, że tak powiem, bezpiecznie i niezbyt inwazyjnie. No bo patrzę, czy wszystko ok, jak zwykle z makijażem. Bo słuchajcie, w trakcie posiłku oczywiście też się zjadała, ale ona jest tak niewyczuwalna na ustach i tak bardzo ładnie wygląda, bo mi się ten kolor bardzo podobał, chociaż oczywiście trzeba się namęczyć, no jest to konturówka, trzeba się namęczyć, żeby coś tutaj powstało. Także słuchajcie, zaraz Wam pokażę, jak ten kolor wygląda. Czy jest to coś, co Was zainteresuje? Tak on się prezentuje. Oczywiście moje suche skórki rządzą. I trochę się trzeba tutaj namęczyć, żeby coś wyrysować, więc oszczędzę Wam tego widoku i zaraz się widzimy w podsumowaniu całego makijażu, palety, oczywiście rozświetlacza, no i wszystkiego, co się tutaj zadziało na moich powiekach i na mojej twarzy. Okej, widzimy się dzisiaj już, och, po raz ostatni w podsumowaniu. I co ja mogę powiedzieć? Tak wygląda skończony makijaż, no to oczywiście to jest to mój początkowy komentarz. Tak wyglądają usta. Jeżeli chodzi o tę konturówkę, słuchajcie, to ja użyłam jej jako pomadki. I sprawa wygląda następująco. Suche skórki oczywiście widać. Nie jest to trwała rzecz, no i trzeba się namęczyć, żeby wyrysować cokolwiek. No ale też tak jak wspomniałam, jest to konturówka. A ja ją zastosowałam w roli pomadki, także no nie taka jej rola, więc się nie czepiajmy. Bardzo podoba mi się kolor i myślę, że jako dodatek do pomadki może służyć. Ale powiem Wam szczerze, że to jest tylko taka konturówka i dla mnie to wyrzucanie śmieci i na zakupy w Lidlu. A na przykład na galę Oscarów, no to coś innego. Jeżeli chodzi o rozświetlacz, no to zaskoczyło mnie to, że on jest tak suchy, że nie mogłam go wydobyć pędzlem z opakowania. Co zresztą widzieliście. I dopiero nałożony na mokro się prezentuje, ale powiem Wam, że on jest przepiękny. Bardzo mi się podoba. Nie wiem, jak, jak u Was prezentuje się to rozświetlenie, bo u mnie naprawdę pokaźnie, naprawdę zacnie, także należy o tym wspomnieć. I jeżeli chodzi o główną bohaterkę dzisiejszego zamieszania, dzisiejszego filmu, no to oczywiście paletę Cotton Candy, to ja jestem z niej zadowolona i uważam, że powstało coś takiego, W czym ja mogę wyjść, a jest to jednocześnie makijaż z pastelami, czyli coś, czego no zawsze się w jakiś sposób tam y, troszeczkę obawiam. Także myślę, że wyszło coś takiego, w czym mogę wyjść do ludzi i być y, zadowolona. Jednocześnie, tak jak Wam pokazywałam tutaj, słocze, kolory mi się podobają. Myślę, że jest to jakość porównywalna z tymi paletkami, które już mam, oczywiście jeżeli chodzi o czekoladki, także ja jestem zadowolona. No i to by było na tyle dziś, w dzisiejszym filmiku. Dziękuję Wam serdecznie za oglądanie. Mam nadzieję, czy tam dzwoni telefon? Ach, już chwileczkę. Mam nadzieję, słuchajcie, że dobrze się ze mną bawiliście i że miło spędziliście ze mną czas. A tymczasem bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Zachęcam Was oczywiście do pozostawiania kciuków w górę, jeżeli film się Wam spodobał, i do odwiedzania mnie na Instagramie. Także dziękuję Wam serdecznie. No i co? Do zobaczenia oczywiście w kolejnym filmiku już niedługo. Hej!